Wariatów. Paweł Haza ładnie zostawił piłkę, ale tutaj ostatni w defensywie Schaefflera Jaruga z kluczową interwencją. Ten wyprowadza kontrę, kolejna próba z dystansu. Jeszcze przejmuje piłkę Jaruga w polu karnym i mamy w końcu bramkę na 1-0.
12.
Autorstwa Mateusza Adamczyka, już wykonany rzut wolny. Paweł Haza. Gębiak próbował do przodu, ale już Niemczyński przejmuje piłkę. No i teraz fenomenalna interwencja. Za tą bramką, poza kilkoma próbami z dystansu.
No liczymy na to, że gdzieś z upływem tego czasu uda się troszeczkę. Może zmęczą się te defensywy jednych i drugich.
No może teraz Paweł Haza w polu karnym, mamy strzał.
No.
No i to w końcu była dobra próba PKS.
Spora emocja na boisku numer 2. Tego chcielibyśmy też tutaj, ale na razie jak co kot napłakał tych szans. Teraz okazja na uderzenie, no i proszę, no i proszę. Artur Zełuk.
Świetne przejęcie Konrada Niemczyńskiego. Niemczyński już w polu karnym. Wystawia jeszcze do okazji Matuzaja Augura.
Ładnie Kwiatkowski.
I kolejna szansa na kontrę. Arkadiusz Kwiatkowski. Kwiatkowski do środka, uderzenie! No i mamy w końcu pierwszą bramkę dla PKS. Starał się rozwiązać sprawę. Zdążył wyjść Stanisław Pawliszyn. No i z kolejnej stuprocentowej szansy dla Schaefflera nic nie wyszło. Teraz ślizg w polu karnym wykonał bodajże Jakub Rudzik. I mamy gwizdek. Jakub Gębiak. Gębiak kontra Jasiński. Gębiak i broni w tej sytuacji Szymon Jasiński. Nie mamy. Maksymowicz z rzutu rożnego, dośrodkowanie i Piotr Tecław trafia do siatki, ależ to było fenomenalne. Czyżycki presuje mocno Schaeffler, ale dobrze w tej sytuacji Pawliszyn i przejmuje piłkę Haza.
2 na 1, no jest doskonała okazja, Haza podaje, jest strzał, jest gol w samej końcówce spotkania. Marcin Maksymowicz po podaniu Pawła.